Siema, siema, widzę, witam bardzo serdecznie, słuchajcie, z tej strony Zakrzak i mamy dzisiaj dwudziestego drugiego kwietnia, no i oczywiście jak ja to robię, widzę codziennie, pokażę wam nowy sklep Fortnite, no ale jeszcze za tym chciałem wam tylko powiedzieć, że jeżeli tego nie robicie, to możecie zostawić subika na tym kanale, bo lecimy po siedemdziesiąt trzy tysiące, brakuje naprawdę mało, więc kumpel, zostaw suba, będzie mega, mega kozacko. E, oraz oczywiście dodam do znajomych, co jest grane, czy ja mam dwa zaproszenia? Widzowie, zapro- dodam tutaj chłopaków, którzy mnie zaprosili. Zaproście mnie, po prostu jutro poprzyjmujemy. Nie wiem, co się stało. Dwa zaproszenia tylko miałem? Giga dziwne, tak szczerze. Coś się musiało chyba zbugować. Ale dobra, widzę, lecimy do sklepiku, obczajamy sklepik. Chciałem wam tylko jeszcze powiedzieć, że jeżeli chcecie, możecie użyć kodu ZAKRZAKYTY. Chciałem wam powiedzieć, że jeżeli chcecie, to, to nie miało sensu. No, ale możecie użyć kodu ZAKRZAKYTY. Widzę w sklepie Fortnite oczywiście. O, i mamy, widzę, dzisiaj w sklepie nowy skinek, eko. Czekajcie, co to jest za skin? Widzowie, to jest jakiś skinek taki zimowy, tylko że on ma magmę? Co to jest? Zegar jakiś na ramię? Ty! Dusty! Słuchajcie, widzicie to? Słuchaj, widzowie, ja wam coś pokażę, patrzcie. Nawet po, polecę tutaj samolotem. Tutaj, nie, przepraszam, tu jest Dusty Depot, w sensie kontenery, które zostały rozwalone przez meteoryt w sezonie trzecim, na końcu sezonu trzeciego. Mamy Dusty, mamy tutaj, yy, jak się nie mylę, wyrwę przybysza, Yy, burgerka, czas, zalew? Co to jest? Ej, halo, to jest jakiś skin taki, nie wiem, nostalgiczny? Czy to jest może jakiś skin, który coś nam mówi? Może stara mapa powróci? Nie wiem, widzę, napiszcie w komentarzu swoją teorię, to jest mega ciekawe, bo w sumie widzę go pierwszy raz i to jest kozak. E, czekajcie, plecak reaktywny, wulkan wybucha po likwidacji. Czyli prawdopodobnie ten oto wulkan na tym plecaku, jeżeli zrobimy likwidację, strzela magmą, czy coś w tym stylu. Ej, to jest skinek giga, giga ciekawy, może to widzowie coś tutaj nam mówi o nowym sezonie, nie wiem, napiszcie w komentarzu. I tu w ogóle na nodze jeszcze ma kontenery, nie wiem czy widzicie, na, tutaj są kontenery, które były na zimowym biomie, na starej mapie. Pozdrawiam serdecznie. Widzowie, do niego mamy postrach pożeracza, czyli miecz, którym Misiek wyeliminował w walce yy, tego <laughs> stwora, co zaatakował wyspę w pierwszym rozdziale. Co jest grane? I ten misiek wtedy mechaniczny wyszedł z wulkanu i właśnie nabił tym mieczem tego stwora. I to był miecz, to była statua na Tilted Towers. To jest giga ciekawe, co tutaj się dzieje, w sensie, co te skiny nam mówią? Ja nie wiem, piszcie w komentarzach, będę czytał teorię, przypinał serduszka. Idąc dalej, widzę, mamy Izabellę, e, czyli piękny skinek, który ma dwa style, e, taki czerwony oraz taki mroczniejszy, taka czar czarownica bym raczej powiedział. Takie wiecie, zielone włosy, takie coś właśnie w tym stylu takim czarodziejskim. Mamy oczywiście do niej książkę, która ma dwa style, taki w sumie taki podobny do Mintiaxa, no i taki różowy. E, I możemy zmieniać style poprzez tą emotkę zintegrowaną, czyli mega ciekawa sprawa. Idąc dalej, laska mistrza astrologii, no tutaj widzimy jakieś konstelacje, czy jak to się tam nazywało, jakieś wozy, nie wozy, ja się na tym nie znam, no ale bynajmniej jakieś tutaj takie właśnie rzeczy są. Dalej, mamy mgłę, oczywiście jej cztery style, różowy, diabelski, rudy, Rudy z koniczynką oraz taki rudo-złoty. To jest sztos skinek, moim zdaniem po tym jak to doszły do niego dwa style, jeszcze bardziej się go opłaca brać, no bo jest mega fajny, oczywiście to jest moja opinia. No i jeszcze mamy takie fajne skrzydełka, giga spoko. Dalej, gwiazdeczka za pięćset fałdolców, ona też dostała style, złoty świecący i taki złoto-czarny, to jest ładne, ten mi się chyba najbardziej podoba z tych trzech. E, gitara, gitara, kilofik. <laughs> Dalej, wróciły rekiny, słuchajcie, do sklepu Fortnite. E, pani rekinek, pan rekin, komfortowe kły, cyk. E, ich lotnia, rekinia płetwa, na której surfujemy, czyli stoimy, nie trzymamy rękami, tylko stoimy tutaj na górze, tak jak na bombowej lotni. E, dalej, rekinia klapsa daje za mm, pięćset, tak dokładnie. Skórka rekinek do broni, tak właśnie wygląda, taka szara rekinia skóra. E, coś w tym stylu. Castor powrócił ze swoimi czterema stylami. Zima, ogień, y, lód i kostka, dokładnie tak. E, dowódczyni drużyny metalowych, pani Misia. E, nabazgrane ludki, cyk, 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 tak wygląda ta skórka. Wyjec za dwieście, bioderka w ruch za dwieście, moc gwiazdy za osiemset i bambiki powró... Ej, to jest jakiś, widzowie, O G sklep, w sensie skin przedstawiający starą mapę i bambiki z pierwszego sezonu. W sensie z pierwszego rozdziału. Widzę, czy to jest przypadek? Ja nie wiem, aczkolwiek mamy tutaj Ramirez, e, Zjawę, e, Tygrysicę, e, Łowczyni Głów oraz oczywiście e, typowo Jonesy, Jastrząb, czyli mój ulubiony bambik, ja na niego zawsze mówiłem Hiszpan, e, Renegat, Kulomot, tak to właśnie wygląda. Każdy jest za osiemset oraz lotnia pierwowzór za pięćset, czyli podstawowa lotnia z tamtego e, rozdziału. Mega spoko. E, no ja mam wszystkie, widzowie, bo ja, ja, ja czuję ten klimat starego sezonu. Ja grałem od trzeciego, więc fajnie, fajnie, fajnie się wtedy grało tymi właśnie bambikami. Dalej, zestaw Horizon Dawn, e, oczywiście te same pakiety, zestawy, nic się tutaj nie zmieniło, ekipka Fortnite i karnecik bojowy. I to na tyle widzę w tym sklepie. Jeżeli chcecie, oczywiście możecie użyć kodu ZAKRZAKYTY, zostawcie subika, łapkę w górę, wpadajcie na Discorda, na Insta, linki w opisie. No a ja wam życzę już, widzowie, miłego czwartku. Dokładnie tak. Dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, widzimy się prawdopodobnie później na streamie. Dam znać na Discordzie. Siemaneczko, bye bye, cześć, cześć, piąteczka.